To są takie elementy, które dają jasny sygnał, że czas zadbać o siebie, dlatego że tak jak już wiele razy to ludzie mówią, że życie to nie jest próba generalna, mamy tylko jedno. Więc tutaj ze zdrowiem jest podobnie. Nie jesteśmy samochodem, w którym wymieni się alternator i wszystko będzie działało dalej, tak? Wymienimy jakieś podzespoły w silniku, w skrzyni biegów i będzie git. Człowiek tak nie działa. Jeżeli już jest raz ingerencja w środku, to ona ma swoje konsekwencje do końca życia. I to najlepiej widać po złamaniach, to najlepiej widać po urazach, które są właśnie związane z operacjami, że niestety to nie daje ulgi w przyszłości, tylko wręcz przeciwnie. No, więc to są, myślę, takie sygnały, które są takie najbardziej rozpoznawalne i najczęściej ludzie przychodzą właśnie w takich sytuacjach. Więc warto jest poznać siebie i mieć czas dla siebie.